Dobra, dobra, ale zanim film, zapraszam was bardzo serdecznie na mój serwer Discord, widzowie Enrixa. E, wchodzicie w, na mój profil, klikacie ten link, no i przekierowuję was do, na zaproszenie. Klikacie przyjmij zaproszenie, potem jak was już dodam na ten serwer Discord, klikacie zasady i verify, żeby was zweryfikowało i dodało, proszę bardzo, członka. Jeśli macie jakiś problem, jeśli ktoś wam dokucza na tym serwerze czy coś, zgłoście to któremuś adminowi, na przykład mi albo mojemu przyjacielowi. No i postaramy się tą osobę usunąć z serwera. Zapraszam na film. Siema widzowie, tutaj znowu EnriX i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Retail Tycoon, bo już czwartym, jak pewnie się spodziewacie. Nagrywam znów sam, no ale tak jakoś wyszło. No życie. Dzisiaj w tym odcinku dokończymy remont tego, co ostatnio zrobiłem. Ogólnie fundusze zadowalające nie są, tak delikatnie mówiąc. No ale trudno. Mam fundusze na to, żeby postawić tutaj ścianę i w końcu dokończyć cały, jakby, nazwijmy to, pokój. Choć bardzo wiem, że to się tak bardzo nie nazywa, ale trudno. No to kończmy ścianę sklepu. O, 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 brakowało mi słowa. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji. No i wbijajcie na mój serwer Discord. Na początku mieliście instrukcję, jak do niego dołączyć. Wystarczy kliknąć w link mojej biografii. Przekieruję was na zaproszenia, klikacie przyjmij zaproszenie, klikacie verify. Nie, najpierw musicie wejść w zasady, potem klikacie verify, dostajecie od razu członka. No i tyle. No i jesteście na serwerze. Ostatnio wrzuciłem informację o nowym filmie na, na serwer Discord. Tam będą też związane informacje z jakimiś przerwami. Więc serdecznie po prostu zapraszam. Okej, teraz czekam po prostu na troszkę pieniędzy, żeby kupić owocki. No nie za tysiąc, nie za tysiąc. Tak, z dwadzieścia owocków pojadę po nie.
Chciałem coś dla, nie coś dla was nagrać z Two Pointa, z Two Point Hospital. Jak się do tego wsiadało, co jest? Czemu nie mogę do tego wsiąść? Z Two Point Hospital, ale puściłem ankietę i w sumie nie chcieliście tego, no to jak nie chcieliście, no to nie zrobiłem. Jak do tego się wsiada? No co jest? Ej, serio, coś się chyba zbagowało, nie mogę do tego wsiąść. Dobra, tutaj wam zrobię cięcie, bo chyba muszę zmienić serwer. Okej, już jestem na nowym serwerze, jak, jak mogę pokazać, autko działa. Co, czemu mi tak ścina? Autko działa, po prostu przeszłem na mój serwer prywatny, który no zawsze działa. Co jest, czemu mi tak ścina? O, trochę lepiej. <laughs> Trochę gorsza grafika, ale tak musi być, no. Bo właśnie na serwerach prywatnych najczęściej zacina. Nie da się tego trochę polepszyć. O, od razu lepiej. Nie wygląda to przynajmniej jak no. Kurde, i muszę wypikać to słowo. Aha, no super. Nie, nie, stój, nie, stój, nie! Stój! Nie! No, kur... <laughs> Co to się stało? Okej, pojedźmy sobie po te towary. Bo nagrywam chyba już od jakichś trzech minut, a nic dosłownie nie zrobiłem. Tamten serwer był po prostu jakiś zbugowany. O, nie, nie tak. Taki serwer, ten, tamten serwer był po prostu jakiś zbugowany, ale ten mój prywatny serwer jest, już jest lepszy. Jak kiedyś będziecie chcieli nagrać jakiś wspólny odcinek, to po prostu dajcie znać w komentarzach. Ja zaplanuję transmisję na żywo. I myślę, że zrobimy sobie takiego wspólnego live'a, bo mogę robić transmisję na żywo. Ale to jakby tylko by, byście wy chcieli. A na pewno będzie to film z, Roblo- z Robloxa. No błagam. Jakie są wyższe, czy są jakieś wyższe standardy tego kanału? <laughs> Nie, tak serio, to na pewno to będzie film z Robloxa, mi się tutaj przyjemniej i najłatwiej nagrywa. Plus mm, to jest jedyna gra multiplayer, którą możecie zagrać wszyscy, bo jest dosłownie darmowa. Dobra, kupię tego, ile się da. Czyli aż całe czterdzieści. Mhm. Dobra. Mm.
Ej, serio? Kupiłem czterdzieści owoców, no tylko na tyle starczyło. Ja pierniczę. Ile to ma łącznej pojemności? Nie chcę mi się odpalać kalkulatora, ale muszę to sprawdzić. Hmm. Dobra, nie wiem, pewnie to obliczę w trakcie montowania, bo teraz nie mam na to czasu. Tu macie wklejoną liczbę. Na, na pewno to obliczyłem, bo jak już obiecałem. Tu macie na ekran wklejoną liczbę, o. O, już zniknęło. <laughs> mm. Okej. Co by tutaj jeszcze zrobić za tak małe fundusze? Nie wiem, choć się domyślam. Kupić dwadzieścia owocków. Mam śmieciarza? W ogóle? Tak, mam śmieciarza. Się bałem, że nie mam. W ogóle jakich ja mam pracowników, bo ja pozapominałem. Dobra, mam sprzątacza, mam gościa od składania towarów i mam kasjera. No to się świetnie składa, bo to są najpotrzebniejsze chyba osoby. No nie licząc strażników, nie? Ale strażnik teraz jest za trzysta. Plus jest dosyć drogi, więc no nie za bardzo mnie teraz na niego stać. Przestępców muszę samodzielnie łapać, jak na przykład tego. O, wiedziałem. Kurde, ale złapałem tylko jednego z dwójki. No nie, no, no, kurczę mać. Muszą mi jeździć pod oknem. Nie, serio, widzowie, przez cały dzień jest cisza. Przez cały dzień jest cisza. Tylko odpalam nagrywanie, no i nie wiem. Wybucha bomba. Nie. Naprawdę. A, kocham to miasto. W ogóle teraz tak myślę, bomba to jest legalna do powiedzenia na polskim YouTubie? Nie wiem, na wszelki to wypikam. Okej, kupmy sobie jakieś towary. Cold food to chyba będzie tak. Ile tego? O mój Boże. Nie wiem. piętnaście. Nie. Przepraszam.
Puszek też już nie ma, tak z dziesięć by się przydało kupić. Czemu ja nie jeżdżę po te towary? Bo tak. Mam nadzieję, że to była bardzo yy, wyczerpująca odpowiedź dla was. <laughs> Nie no, ale teraz sobie pojadę na te towary, po te towary, bo mi się trochę nudzi. Dobra. Okej. Need for Speed. Need for Speed. Czemu ten ręczny w tej grze tak źle działa? W sensie w tej grze nie da się jakby normalnie driftować. Na przykład jest taka gra, yy, to się nazywa chyba Drive Simulator albo coś, nie wiem. Pewnie tu też macie w jakimś rogu wklejoną nazwę tej gry, o której, o którą mi chodzi. No i w tej grze drift, nie licząc tego, że ta gra jest przystosowana do driftu, no to drift tam działa picobello. Nie wiem, czym, czy, wiem, że to jest gra o robieniu sklepu, ale Retail Tycoon. To jest drift czy jazda samochodem po lodzie? Bo już się zgubiłem. Nie, stój, nie. Idź. <laughs> Jak on się ślizga, co jest? Znów kupuję czterdzieści. A, w ostatnim odcinku miałem dokończyć bud- yy, budowę, znaczy miałem dać żelławkę. Tak jakoś wyszło, że nie dałem. W ogóle tu dachu nie ma i dopiero teraz zdałem sobie z tego sprawę. Dobra, podrobię trochę i dach zrobię. Ile to kosztuje zrobienie dachu na cenie sklep? Opa. osiemset osiemdziesiąt dolców. Okej. No, jest to konieczne jak na razie. Więc spróbuję to zebrać. Plus potrzebuję światła zrobić. Więc łącznie to wyjdzie. Wow. Nie robię tych małych, bo to się nie opłaca w ogóle. Wolę zrobić te albo te. I raczej zrobię te. Cyk. They see me rolling. The hating. <laughs> No i teraz właśnie by się przydały ten, te lampy. Ten dach kosztuje tyle, a ten dosłownie mogę sobie dać jakikolwiek dach chcę. O, nawet coś takiego. Myślę, że to by było delikatnie mówiąc ładniejsze, ale skoro już tam jest taki dach, to już niech zostanie. Okej, teraz muszę zrobić jakieś lampy. No to muszę mieć przynajmniej w sumie ile by to wyszło. Czym to się... A, R. Za dużo to Point Hospital. No bo muszę was niestety zmartwić, ale tak. Przeszłem karierę Two Point Hospital, co nie znaczy, że nie mogę jej przejść na kanale. I że też będzie fajnie jakby. Muszę sobie to mniej więcej obliczyć. Idealnie. Nie ma się do czego przyczepić, jest po prostu idealnie. Wszystko się zgadza. Czekam na to siano, czekam, czekam, czekam. Ja się chyba nie doczekam. Ludzie ewidentnie nie chcą robić zakupów w moim sklepie. Totalnie nie rozumiem dlaczego. Puste półki. Jedynie trochę owoców jest. Właśnie ja warzyw w ogóle nie kupuję. Nie wiem czemu. dwadzieścia lat później oni wciąż nie chcą kupować w moim sklepie. Nie no, nie, jak ktoś podejdzie do kasy, no. Dzięki. Okej, już. No chyba, że jeszcze zrobię w tych miejscach. Dobra, ten akurat był głupi. To akurat był głupi pomysł jakby. Okej, myślę, że tak wystarczy, bo i tak tu jest jasno. Trochę mniej tutaj, ale nieważne. Świeci, jasno jest, okej. Na razie tyle. Muszę dokupić te owoce, bo to jest mój główny zysk.
Warzyw muszę trochę dokupić, tak z dziesięć przynajmniej. Ale to się okazuje, że tylko pięć mogę. Dobra, lecimy po te warzywa. Wiele osób pewnie teraz mnie spyta: EnriX, a czemu ty ciągle tak polegasz na tych widzach? Widzowie, wybierzcie, co nagrywamy, widzowie to, widzowie tamto. Szczerze, ja często nie mam pomysłów na, na filmy, a jak nie mam pomysłów na filmy, to po prostu się pytam was. No i tak się spytałem, ostatnio była ankieta Two Point Hospital Kariera czy y, Retail Tycoon dwa czwarty odcinek. No to... No i wybraliście Retail Tycoon dwa czwarty odcinek. I ogólnie, żeby nie było, ja to nagrywam dziewiętnastego, czwartek. Więc do yy, dwudziestego pierwszego ta ankieta jeszcze się może zmienić. Ja mówię, jak obecnie wygląda w dziewiętnastego czerwca. Kryminaliści. Wiecznie ci kryminaliści. Dobra, teraz czysty zarobek, bo nie mam z czego towarów kupywać. Muszę sobie trochę kupić. Cold food może być. Puszki by się przydało dokupić. Nie wiem, straszna bieda. To po-, nie powinno pisać u Enrixa, tylko bieda. Zarabiamy, coś tam się rusza poniekąd. Czy ja właśnie przez przypadek brodą walnąłem w mikrofon? Możliwe. Okej. Przydałoby się trochę dokupić różnych rzeczy. Trochę warzyw. Trochę owoców. Trochę warzyw. Mhm. Już mnie na nic nie stać. Proszę mnie tu nie kraść. W ogóle i tak bym strażnika nie zatrudnił teraz, ponieważ są do nie-, niego potrzebne koniecznie kamery, bo on sam, no jest po prostu głupi. On jest sam po prostu głupi, on bez kamer nie potrafi w ogóle funkcjonować.
On potrzebuje, o, takiej wielkiej kamery. Czemu to są takie kamery? A, upgrade'owana. Ale ona jest gorsza od tej pierwszej. Nie powinno tak działać. Ale pewnie się nie znam. Sorry. Ech, jak nie samochody, jak nie syreny, to ludzie. I tak cały czas. Pod tym oknem. A jest jakieś dwadzieścia albo nie wiem, nawet chyba z trzydzieści stopni, więc okna zamknąć nie mogę. W ogóle to podobno są jakieś czujniki, radary w sensie. Czy kiedyś patrzyłem na to, czy są podobno radary. Są. Tu jest piękno. No, jest bardzo niskie. Okej, bezpieczeństwo. A. Okej. I sięgają kosze już na cały sklep. Nie kupiłem tego, czego chciałem, no na szczęście mnie to nie obchodzi. <laughs> W tym filmie zrobiłem przynajmniej to, co obiecałem. Na, z, wy, wyremontowałem ten sklep. A to już co? Ostatnio się w tej grze animacje poprawiły. Kiedyś nie były takie dobre. No co jest? Ile tych złodziei? Co to jest sklep w Rosji albo w Polsce? Że tyle złodziei? Okej, tylko mnie nie krytykujcie w komentarzach, to był żart. <laughs> Po prostu to był taki żart na podstawie stereotypów. Spokojnie. Co jeszcze muszę zrobić w tym sklepie, oprócz ciągłego kupywania towarów? Ciągle i wciąż. Mam ciekawy pomysł. Ale tutaj raczej wam zrobię cięcie i już raczej będę na górze. Uwaga, Paweł będzie skakał. Mamy tutaj z metr pięćdziesiąt. No jest wysoko, jest wysoko. Dobra. Czemu ja z tego wyskoczyłem? Uwaga, Paweł będzie skakał. Mamy tutaj z kilometr pięćdziesiąt. Jest wysoko, no jest wysoko. Dawaj, Maniek, to już się kameruje. Ała, rzeczywiście. No i już mam shorta. Okej, widzowie, to już by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście, dzięki, że byliście. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, nie zapomnijcie dać suba, lajka, bo mogliście zapomnieć. No i co? Smacznej kawusi i siema!